Ja to w ogóle chłopaki nie doleciałem.
Pokrzam, bo nie mam żadnej broni na tyrolkach, nie? Panie, lądował tu ktoś?
No dużo osób, ale obok nas to nie wiem.
No stary, ja już mam trzech na sobie.
Fajnie, że w całym budynku był tylko pistolet. Jak?
Nie, MK i pompa też było.
Ale w tym budynku, a tym obok to nie patrzyłem. No i tam są wszyscy na biało bici. Zabiłem.
Gdzieś tu jeszcze ktoś jest?
Jeden jest tylko
Gdzie?
w budynku gdzieś.
Macie... W którym?
Tu na budynku.
Tym przy mnie.
Cześć.
Przeszukaj ich.
Na 134 na dokhaucie.
Leci.
Nice.
Gdzieś tak latał, kurwa, to ci zajebiemy cały team.
Dobra, to ja weź mnie podnieść, bo fany zaraz ten.
Zabiłeś go czy nie?
Ta.
Już fany tam.
Mhm.
Lecimy dur.
Typek znowu.
Co?
Typa mam.
Ty nie możesz przez chwilę żyć normalnie?
No to tak mnie podjeżdża.
Gdzie jest? No tobie.
Ucieka w stronę mostu.
Fany kurwa kisi. Z kewy w sobie. Zamiast wypić.
U.
Snajpą to sobie możesz w pizdę trafić co najwyżej swojej starej, a nie we mnie. Idę po go zrespić to raz, a dwa sklepy są jeszcze nieprzeszukane.
Mhm. No to nic nie mam w sumie nawet temu.
Ten budynek jest nielutowany.
Strefa leci.
Auto jest. Pokczam złoty skar. Rzemkę fany?
Tak.
Druga złota MK. Znaczy druga, no nie to kałach, sorry. Bekas.
Co?
Przesiądź się. Masz kewy fany.
Ale że bandażownicę usunęli. Ognicho się na dole pali pod mostem.
Na górce po lewej.
Stefan tu stoi.
Ze strefy nikt nie idzie?
Chyba nie. Ja już dostanę na sukę. A, macie tą aptekę, kurwa. Uff.
Ile masz drewna profi?
1000. Kapustę tu macie.
Co?
Kapustę tu macie. I aptekę. I bandaże. Też jakieś macy potrzebuję? Albo ammo.
Nie.
A do M-ki w sumie możesz tam.
A ile masz?
90.
Gościu tu jest. Powalony. O, drugi do mnie mierzy w ogóle z górki, ty. Gdzie go biegniesz ratować, kurwa?
29. Biała.
Tam on, ty, tam się nie da budować w tym miejscu, bo on próbował.
No biało ma.
Leży. Dziękuję.
Leży. Ty, tu się nie da budować, bo on próbował... Nie, no da się budować, co on mocno nie miał.
Może dał na mnie.
Jak chcecie tą złotą snajpę, to sobie ją weźcie, bo ja jej nie chcę. Macy tu zostały po gościu jeszcze.
Ja bym ammo bardzo chętnie wziął.
Goście na W. Gdzieś tutaj mniej więcej.
Masz profi ammo do M-ki?
Tam zostało jeszcze przy tym typie. Na 100%, bo ja mam fulla mam.
Ja wziąłem.
A mam.
Ja ci zrobię.
To zaraz ci rzucę.
Ale 105.
Masz.
Kurwa. Chodź tu, fany. Nie, to Blekas.
Co tam?
Dawaj, zadupcaj tu.
No idę, idę.
Tam gdzieś na niebieskim byli goście wcześniej.
Możesz do tego rzucić do snajpy, jak masz. I tak to masz.
Masz połowę.
Tu się budujemy, czy co?
Jak strefy tu nie ma?
No tak.
Tu są. To jest.
No najgorsze jest to, że ja mam szarego taktyka cały czas. Znaczy nie zielonego. Dobra, w bok pobieg. Nie będę strzelał. Kurna, potrzebuję pompy.
Typy na prawo. Na N są. Się strzelają.
Tak. Ale jakiego heada goś wyrwał za 400, nie? To w szoku jestem.
Czego ze snajpy?
Ta.
10, nie, 11 osób zostało.
Co? 262 gość heada dostał. Aha, dobra, to jest bot.
Lewo jeszcze mamy.
Ej, dobra, bo boty wkurwiliśmy, a boty teraz ich dojeżdżają, a nie nas. Dostała 105 ta co strzelała.
Leżę. Tu jest powalony.
Leży.
Sorry.
Dobijam. Na mnie. Nie mam pompy, wyrzuciłem pompę. Pomóżcie mi, bo mnie dojeżdża, a ja nie mam pompy, bo wyjebałem ją przez przypadek.
Biegnę, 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 biegnę.
Skąd to?
Jeszcze jeden na plecach jest.
Leży.
Jesus.
Leczy się gdzieś tu.
Ja pierdolę. Się wszystko pali przez tą pompę z dupy.
Się leczy. Typ tu jeszcze jest.
Na fanem nie ma kewa. Nice.
Na górze chyba jeszcze był.
Jeszcze jeden tu był. Jeden był jeszcze tutaj gdzieś. Tu są małe poty, dużo w sumie. I duże poty. Są dwie duże poty jeszcze dla was.
Ja mam 3 też tutaj jeszcze. To weź ktoś te duże poty zestakuj.
Mam 5, to ja mogę za apteczki wziąć.
Tam są jeszcze na tym na budynku. Miał któryś z tych najdy ten z tych gości? Czy nie?
Nie wiem.
Co miał?
Czy najdy któryś miał?
Nie wiem.
Tu jest, tu jest.
Macie jakieś małe to?
Kurwa, jak ta pompa działa?
O.
AWP ma 33 kawa. Dwóch jest. Jeden obici w kawa był.
Bez kewa 1,48 ma jeden. Ten tutaj. A jeden jest nad nami w ogóle.
Ja się muszę uleczyć. Jeszcze są ostatni. Ostatni biegną.
Nad nami jest ostatni.
Jeszcze trzech jest tam. Na W, na trzech jest na W.
Oho.
Schodzę. Chuj, ja to podpalam wszystko, nie?
Czekaj, co?
Co? No to...
Od kogo ja dostałem? Tu wiesz, wjechali.
No bo trzech typów jeszcze nas dojeżdża.
A co jest najlepsze, że to jest top 3 nadal, nie?
No, dwa teamy to i gość. Jeden team.
Pokrzam.
Już top 2.
Nice. <laughs>
O stary.
Nareszcie. Kuźwa, no myślałem, że dzisiaj nic nie wygramy, nie? Ja pierdzielę.
Teraz to dałeś, no nie?